Plajometria, zwana również treningiem skoczności, to wyspecjalizowana forma ćwiczeń koncentrująca się na ruchach eksplozywnych. Sowieci już na przełomie lat sześćdziesiątych oraz siedemdziesiątych dwudziestego wieku wprowadzili tą metodę. Nazwali ją wówczas treningiem szokowym. Co jak co, ale Ruscy to się znają na treningu. Okazuje się, że z metodą treningu plyometrycznego trafili w dziesiątkę. Metoda ta jest powszechnie stosowana w sporcie i jest bardzo rzetelnie potwierdzona przez naukę. A więc jeśli chcesz zwiększyć swoją szybkość, siłę, zwinność, skoczność czy szeroko rozumianą eksplozywność, koniecznie obejrzyj dzisiejszy film i dowiedz się, czym jest plajometria oraz jak ją stosować w praktyce. U podstaw treningu plyometrycznego znajduje się tak zwany cykl rozciągnięcie-skurcz, z angielskiego Stretch Shortening Cycle. Koncepcja ta obejmuje szybkie, dynamiczne przejście z fazy ekscentrycznej do fazy koncentrycznej. W momencie, kiedy mięsień jest rozciągany pod obciążeniem, magazynowana jest energia kinetyczna. Mechanizm ten pozwala na większą produkcję siły i zwiększenie mocy, co czyni go kluczowym elementem dla plajometrii. Aby Ci to jeszcze lepiej zobrazować, wyobraź sobie gostka, który zeskakuje ze skrzyni. W momencie zeskoku, w momencie lądowania dochodzi do ekscentrycznego skurczu mięśniowego, działając hamująco oraz amortyzująco. Po wylądowaniu energia kinetyczna magazynowana jest na przykład w ścięgnie Achillesa i tą energię można wykorzystać do jak najszybszej pracy koncentrycznej, czyli na przykład wyskoku. Trening plajometryczny wywołuje specyficzne adaptacje nerwowo-mięśniowe. Przyczyniają się one do poprawy wydajności sportowej. Adaptacje te obejmują zwiększoną rekrutację jednostek motorycznych, lepszą koordynację międzymięśniową oraz zwiększone tempo rozwoju siły. Dodatkowo pobudzony układ nerwowy. Dzięki optymalizacji wydajności neuronalnej oraz synchronizacji skurczów mięśniowych sportowcy mogą osiągnąć siłę eksplozywną oraz poprawić swoje wyniki sportowe. I jeśli chodzi o korzyści z treningu plyometrycznego, to najczęściej obejmują one poprawę eksplozywności, mocy oraz siły. Badania pokazują, że włączenie plajometrii do programu treningowego prowadzi do znacznej poprawy wysokości skoku wertykalnego, horyzontalnego, do poprawy wydajności, jak i szybkości sprintu, do poprawy prędkości zmiany kierunku oraz prędkości rzucania i kopania. Zyski te są wynikiem wspomnianych wcześniej adaptacji nerwowo-mięśniowych oraz wykorzystaniem cyklu rozciągnięcie-skurcz. Jeśli chodzi o aspekt wytrzymałości, ćwiczenia plajometryczne rekrutują więcej włókien szybkokurczliwych. Włókna te są natomiast kluczowe dla ruchów eksplozywnych.
Dzięki temu poprawi się Twoja wydajność i wytrzymałość. Opóźnisz w ten sposób zmęczenie oraz utrzymasz wysoką intensywność przez dłuższy czas trwania. Wykazano, że dynamiczny charakter plyometrii wzmacnia ścięgna, więzadła oraz układ mięśniowy, poprzez co czyni te struktury bardziej odpornymi na obciążenie, poprawiając ogólną stabilność stawów. Wykonując różnego rodzaju skoki, ciało Twoje musi zmierzyć się z o wiele większym obciążeniem niż podczas tradycyjnego treningu siłowego. A więc jest to również większym bodźcem dla Twojego aparatu kostnego do progresu, co czyni plyometrię świetnym narzędziem do dbania o zdrowie kości oraz stawów. Bardzo ważnym pojęciem w kontekście treningu plyometrycznego jest czas trwania kontaktu z podłożem. Jest to nic innego jak czas, w którym stopa ma kontakt z podłożem. Z angielskiego Ground Contact Time, stąd wziął się skrót G C T. I taką plyometrię możemy podzielić na plyometrię wolną oraz plyometrię szybką. Przykładem sportu, w którym dominuje plyometria wolna, jest na przykład chód sportowy. Plyometrią szybką może być natomiast sprint, w którym czas kontaktu z podłożem wynosi od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu milisekund. No, czyli bardzo szybko. A więc dlaczego trening plyometryczny jest tak ważny w sporcie? Myślę, że bez wahania mogę nazwać plyometrię królową sportu. Ponieważ cykl S S C występuje we wszystkich formach ludzkiego ruchu, czy to jest chód, czy to jest zmiana kierunku w rugby, czy to jest skok w koszykówce, w siatkówce, czy to jest sprint, wszystkie te ruchy są ruchami plyometrycznymi. W związku z tym ćwiczenia plyometryczne stają się oczywistą koniecznością. I na dzień dzisiejszy wiemy, że plyometria poprawia następujące cechy wśród sportowców. Naprawdę nie tylko wśród sportowców, ale wszystkich, którzy chcą regularnie ćwiczyć, czy to jest młodzież, czy to jest osoba dorosła, nie ma znaczenia. A więc wiemy, że plyometria poprawia naszą siłę, moc, szybkość, zmianę kierunku biegu, równowagę, balans, szybkość, siłę kopnięcia, siłę rzutu, siłę ciosu. I kurczę, chyba ciężko byłoby znaleźć sport, w którym plyometria nie ma ogromnego znaczenia. W związku z tym oto kilka praktycznych wskazówek, które pomogą Ci wdrożyć plyometrię do swojego planu treningowego. Bardzo ważnym czynnikiem jest dobór ćwiczeń. Ćwiczenia te mogą obejmować szeroki zakres ruchów, w tym skoki, podskoki, wyskoki, rzuty piłką lekarską, więc dobór ćwiczeń powinien być dopasowany do Twoich indywidualnych potrzeb. Musisz wziąć pod uwagę specyficzność Twojej dyscypliny, jak i wymagania sportowe tejże dyscypliny. Musisz przeanalizować, jakie rzeczy są kluczowe w danym sporcie, jakie ruchy powtarzają się, od których najwięcej zależy. Przykład, jeśli jesteś siatkarzem, to logicznym jest, że wyskok w górę pomoże Ci być lepszym sportowcem. Jeśli chodzi o progresję w zakresie plyometrii, to bardzo często jest to problematyczne. Tak samo jak w przypadku tradycyjnego treningu, na przykład oporowego, progresywne przeciążenie jest kluczem do sukcesu. A więc przygotowałem dla Ciebie wizualizację modelu, który ja stosuję. Pierwszym etapem jest tak zwana faza zero. Faza ta polega na ekspozycji ruchowej oraz na regularnym treningu. Oznacza to tyle, że nie chcemy wdrażać plyometrii u osób, które nie mają żadnego doświadczenia z treningiem. Zacznij od podstaw takich jak ćwiczenia siłowe, jakikolwiek ruch. Kolejną już fazą, fazą pierwszą tak naprawdę, jest nauka lądowania oraz amortyzacji. W tej fazie doskonalimy technikę lądowania zarówno jednostronnego, jak i obustronnego. Skupiamy się na amortyzacji oraz na budowie siły ekscentrycznej. W fazie drugiej wdrażamy już powoli plyometrię docelową. Pracujemy nad cyklem rozciągnięcie skurcz, budujemy sztywność ścięgien, wdrażamy powolne skoki o niskiej intensywności. Kluczowa rzecz, niska intensywność. Musisz pamiętać, że ścięgna adaptują się wolniej do obciążenia niż mięśnie. W związku z tym te trzy pierwsze fazy, fazę zero, jeden, dwa, traktuj jako budowę fundamentu, budowę bazy. Wszystkie skoki powinny być wykonywane na luzie, bez spiny. Poszukaj takiej intensywności, która pozwoli Ci je wykonywać właśnie na takim luzaku, płynnie, ładnie. W fazie trzeciej już idziemy z intensywnością trochę wyżej, ponieważ naszym celem jest budowa siły poprzez wzmacnianie ekscentryki. W dalszym ciągu pracujemy nad rozwojem szybkości i cyklu rozciągnięcie skurcz. Dodajemy również plyometrię w wersji ciągłej oraz z wydłużonym kontaktem z podłożem. W tej fazie możesz również śmiało zastosować różnego rodzaju płotki, pachołki czy innego urządzenia, które będą przydatne do treningu. No i ostatnią docelową fazą jest faza czwarta. Faza ta charakteryzuje się maksymalną oraz bardzo wysoką intensywnością. Skupiamy się na jak najwyższych, jak najdalszych skokach, rozwijaniu R F D, czyli tempa rozwoju siły, minimalnym, bardzo krótkim czasu kontaktu z podłożem, bardzo szybkim, dynamicznym cyklu rozciągnięcie skurcz, a więc wszystko tak naprawdę na maksa. Pamiętaj tylko, żeby rozpocząć od niskiej intensywności i buduj swój fundament. Pierwsze fazy potraktuj jako element wdrożenia, jako budowę bazy, fundamentu. Masz tutaj również przykładowy schemat ćwiczeń o niskiej i wysokiej intensywności, jak i również przykładowe ćwiczenia dla fazy trzeciej oraz czwartej. Rób sobie screena i lecimy dalej. W plyometrii mogą występować różne problemy, różne nieporozumienia. I pierwszą taką problematyką jest jej intensywność, ponieważ intensywność plyometrii jest trudna do zmierzenia. Pomiar i określenie intensywności treningu plyometrycznego jest o wiele bardziej skomplikowany niż pomiar objętości. A więc intensywność ćwiczeń plyometrycznych można manipulować poprzez czynniki takie jak wysokość, odległość czy chociażby opór.
Skoki im wyższe, tym bardziej intensywne. Samo ze skoki im z wyższego podwyższenia, tym bardziej intensywne. Podobnie jest z wagą. Im więcej ważysz, tym ćwiczenie bardziej intensywne. Drugim niejako rozumianym problemem jest złożoność plajometrii. Ćwiczenia skocznościowe są to wysoce skoordynowane i zręczne ruchy. Wymagają one od Ciebie wytworzenia dużej siły podczas bardzo szybkich, dynamicznych ruchów. Oprócz tego wymagają wytworzenia tej siły w bardzo krótkim czasie. No i oczywiście element koordynacji. Przykładowo sprinterzy muszą poruszać się tak szybko, jak to możliwe. Jednocześnie jest to ruch wysoce intensywny, wysoce skoordynowany. I oprócz tego muszą znosić siły, które niejednokrotnie przekraczają czterokrotność ich masy ciała i robić to w zaledwie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu milisekund, czyli tyle, ile wynosi ich czas kontaktu z podłożem. A więc może zamiast ćwiczenie, plajometrię powinniśmy rozumieć jako bardziej złożone umiejętności ruchowe. Podsumowując, trening plajometryczny jest naukowo potwierdzoną metodą rozwijania siły eksplozywnej, poprawy wyników sportowych oraz zmniejszenia ryzyka kontuzji. Poprzez wykorzystanie cyklu rozciągnięcie skurcz i adaptacje nerwowo-mięśniowe możesz uwolnić swój maksymalny potencjał sportowy. A więc daj plajometrii szansę, zobacz, jak będzie na Ciebie działać, wykorzystaj wiedzę z tego filmu, skomentuj również ten film, daj suba, daj lajka. Tymczasem ja się żegnam i do następnego.